Dobrze, moi drodzy, kolejny dzień. No powiem wam, wczoraj chłop w szoku. Ja tutaj do kręcenia tu ząg. Jednak mi to nie zawsze wychodziło, powiem wam. No okej, wkrętarka to wkrętarka, to jest do drobnych rzeczy, tak? W końcu wiertarka, wiertarka też taka se. No najbardziej to właśnie udar e, wchodzi w grę i będziemy rypać S D S-em. E, tylko że tak, myślałem, że mam wczoraj wiertło szóstkę, nie znalazłem ósemka, będę przywiercał otwory, bo mam kołki takie, ósemki, te krótsze, na czterdzieści pięć. Też można je wykorzystać, nie będzie to żadnym jakimś tam błędem, co chodzi o konstrukcję, no po prostu trzeba się zwyczajnie troszkę przebić przez to. No. Dobra, zobaczymy, co tu wyjdzie. Jak nie, to będzie trzeba troszkę ten, bo gdzieś poszło pod, tak jakby nad kamień, czy pręta, nie wiem, co tam można trafić właśnie w wieńcu. No ale niestety, no kurde, jestem trochę w szoku <laughs> z tym właśnie, nie? Może, a czy może taka konstrukcja domu, nic nie poradzi na to ogólnie. A zaraz zobaczymy, co wyjdzie. No czterdziestka piątka to też nie jest jakiś tam długi, tak? Mhm. Tutaj luźno jest, tylko nie mogę go tam dalej włożyć. Aha. Co jest? Coś jakby było. Bo to jeszcze trzeba było wkręcić, patrzcie. Jednak za krótko jest. Mhm. No spróbuję, trochę będzie trzeba go pod skosem rypnąć, to i tak nie jest ten. Jakaś tam konstrukcja. Tylko po prostu, żeby profil go tam trzymało, był za, zakotwiony. No tutaj myślę, nagram, pokażę wam, z czym <laughs> przyszło mi się zmierzyć. Żeby nie pod nogi. To dobrze, tylko jeden sufit mam taki właśnie zaplanowany. O tyle szczęścia. No osiem na sześćdziesiąt to jest. Aha, bo to nie ten kołek. Tam mam te kołki. Na czterdzieści pięć. Złapał, ale nie popatrzył chyba. Nie wiem, musiałbym zobaczyć, cofnąć się w materiale, bo ja sobie wziąłem na przymiarkę, bo szukałem wiertła. Właśnie tego.
Co nie znalazłem. No i to by było. Dobra, tutaj można parę wziąć do kieszeni, tylko żebym się nie pomylił. Zresztą chyba mam w kieszeni, czy mam szóstki w kieszeni? Bo tam, gdzie się uda zrobić szóstkę, dam szóstkę. Na sześćdziesiąt, a tam, gdzie nie będę mógł, no to będzie trzeba przywiercić zwyczajnie i o, dawać te. I tyle, tak, w temacie. Dobra, tutaj do linii lasera idzie delikatnie pod to. O cholera. Dobra. Coś trochę przyluźno wyszło. Szóstkę próbuję. Jeżeli udaje się zakotwić. Dobra, to do kieszeni. Trochę rozwaliło. Ten widocznie. O, teraz ten pasuje. I co może być? Może być. Nieźle. O, nieźle. Nie, nie, nie. Nie ma co narzekać. To się będzie tak trzymać i tak, to... Dobra. To tylko półka, a ten i tak dobrze wszedł, to nie ma co tam powiedzieć, że tam jest źle. Dobra, okej, lecimy dalej. E, przywiercim. To już będzie trzeba dwa otwory. No zabawa, zabawa jakby nie było. No później ładny efekt, teraz to jest zabawa z tym roboty dodatkowej. Też już powiedzmy, że jest koniec z tymi płytami na tą budowę. Jakieś ewentualnie jeszcze może gdzieś tam skrawki do budowania czy coś tam gdzieś tutaj tego wejścia na starą część, część, bo nie wiem już jak tam będę planował to. Ale tak ogólnie już jest po płytach. To jeszcze pójdzie około, nie wiem, maksymalnie chyba cztery pięć płyty na to. Raczej chyba nie więcej. A mierzymy. Powinno pasować. Pasuje. Dobra, to ja się przestawię zwyczajnie. Od razu rypniem ten S D S. Dobra.
<laughs> Powinno pasować i pasuje. A wiecie szlak. Dobra, to tak weźmie. Oj, mocno. Mocno, mocno poszło. Dobra, mocno złapało. Będzie trzymać jak diabeł sołtysa, bez wątpienia to. Złapane solidnie. Dobra, moi drodzy, no to taki kawałek chleba, jakby to określić. Ja jadę zwyczajnie, tu sobie ustawię zaraz te płyty. Yy, gdzieś tam się spotkamy dalej. Dobrze, moi drodzy, bo dalej GoPro na głowie nie miałem. Mamy. Już wieczór się zrobił nam. Ja już zacząłem, powiem wam, pociąłem sobie kilka tych plastrów na dwanaście centymetrów. Jeszcze zabierzem podnośnik na bok. I już sobie tutaj powoli przykręcam. Dwa. No to jeszcze będę musiał troszkę pociąć ich. Zobaczymy, czy damy radę dojechać wiązkę lasera. No dobra, tak troszkę. Kurde, a może tak? W taki sposób będzie lepiej mi. O. Mi tu trzeba dwa dwadzieścia dziewięć, dwa dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia dziewięć. Dobra, trzeba ucinać. dwa dwadzieścia dziewięć plastra. Wkrętarka na bok. Ciekawe, czy dzisiaj te spodnie dożyją. <laughs> Już kilka razy zaliczyły zaczepionko. Ale chyba dadzą radę, tak mi się wydaje. Dobra. dwa dwadzieścia dziewięć. dwa dwadzieścia i dziewiątka. Tutaj tak.
Brzeszczot, piłka tak tutaj, bo brzeszczota nie wiem, powinien być też, ale no, dobrze też się tnie piłko. Nie mogę złego słowa jakoś powiedzieć o piłce. Dobra. Zafazować to dużo akurat nie będzie trzeba, to tam nożykiem nawet na górze sobie faskę zrobię. To nie jest kłopotem. Powiem wam tak, no trzeba to ustawić też będzie jakoś w miarę w poziomie połapać kąty. Tak, żeby później nie było, ale to tak, jakbym poustawił sobie normalnie kąty i złapał poziom tych właśnie ścianek, no trochę problematyczne, ale ewentualnie będziemy jakoś po prostu zapierać karton gipsami od środka. To można by było pokręcić te śruby na stałe, żeby to związało, bo jak nam w rogach to zwiąże, no to już nie ma bata, powinno być git. Eee, dobra. Dobra. Wkrętarka to tu, tu, tu gdzieś tak na środku, gdzie jest dwa wkręty w gębę. Wziąć i nie zjeść przy okazji. Mhm. Dobra. No, to jakoś troszkę większa się udała, ale to nie jest problemem na szczęście. Łapy Norman. Nieźle, czyli trochę papierem ściernym będzie trzeba przetrzeć. Mhm. No samemu to też nie jest tak łatwo, powiem wam. A więc... Uch, dobrze bym złapał. Bo chciałem rękę zmienić, ale w takich momentach to nie jest za, za idealne rozwiązanie. Co jest? Mhm, dobra. Widzicie, jednak trochę łapy wiązka. Ale jeszcze przetrze i nie powinno być źle. Gdzieś tu. Trochę dalej.
Dobrze, moi drodzy, mam deskę elewacyjną. Ja zamawiałem to oczywiście przez Allegro. Nie miałem nigdy z tym do czynienia, z taką deską, powiem wam. Nigdy tego nie robiłem, nie trzymałem w dłoni, nie miałem po prostu zwyczajnie styczności z tym. No i tak, na pierwszy rzut oka, to co widzimy na aukcjach, no to tak jak na opakowaniu, tak? Tutaj piękne kolory, wzory i ogólnie takie tam szmery, bajery. No i tak, różnych mamy producentów, takich, owakich. To już tylko nas, nasz wyłącznie kaprys, co chcemy i co chcemy sobie zamówić, tak? To już w to nie wnikajmy. No i dobra, ja tu sobie popatrzyłem elegancko na Allegro. Mm, to mi się wydało ciekawe. Imperfarb, yy, Imprefarb, Imprefarb. Yy, popatrzyłem, no myślę, kurde, złoty dąb by pasowało zamówić. Tutaj by najbardziej odpowiadał ten złoty dąb. Znaczy na zdjęciu to on trochę inaczej może nawet wygląda. No i widzę na Allegro, na aukcji po prostu, że w kolorze złoty dąb, ble, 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 ble. No oczywiście tam było napisane, że do deski trzeba zamówić oczywiście impregnat dodatkowo oraz kleju. Tylko że akurat ten producent tak to sobie wykminił, bo myślałem, że coś jest nie tak, jak otwarłem, kurde, opakowanie, biała decha, biała jak cholera decha. Paskudnie. Myślę, coś się pomyliło, czy właśnie, bo wiem, że i sosna taka jasna występuje, prawie że biała ta deska, myślę, no kurde, no coś jest nie, nie tak, nie? Ale później patrzę, kurde, na aukcji, znaczy na specyfikacji producenta, akurat ten producent sobie tak wykminił, że po zainstalowaniu tej deski zwyczajnie trzeba to pomalować. Mhm. Trzeba specjalnym impregnatem to pomalować, żeby uzyskać dany kolor taki, jaki chcemy. Także, także właśnie jak to producent tłumaczy tej deski elastycznej, że zwyczajnie to jest niby taka zaleta, ponieważ wszelkie zanieczyszczenia po montażu tej deski możemy sobie zwyczajnie umyć, wyczyścić te właśnie wszystkie ten. I malujemy po montażu, także powinno być ok, po prostu według tego producenta. Yy, czyli mniemam, że inni producenci mają te deski już pomalowane w kolor, tylko że później i tak trzeba impregnować te deski, nie wiem czy lakierem jakimś bezbarwnym, czy jak, skoro właśnie już ta deska ma nadany kolor. Ale tak sobie z drugiej strony pomyślałem, kurde, bo tak, na podalszą podłogę będę malował widaronem, nie? Widaron pójdzie. Tutaj nie mamy warunków atmosferycznych ani innych tam zjawisk. Tu jest mamy robinia akacjowa. Takiego widaronka mamy.
W domu nie mamy zjawisk właśnie yy, atmosferycznych wszelkich. Zamontowana będzie na stałe przyklejona. Tutaj klej to myślę, że coś tam sobie dobiorę w markecie budowlanym. Ale teraz się zastanawiam. Ciekawe, jakby ona się ta właśnie deska zachowała, jakbym ją pomalował wideronem. Chcę spróbować dziś fragment po prostu sobie pomalować i zobaczyć, jak się będzie lakier właśnie zachowywał na tej desce. Bo tak sobie myślę, moi drodzy, to już by był jeden kolor pod podłogę, może by się szczególnie odcieniem nie wyróżniało, no i jakby to określić, no bardziej walory estetyczne, że jedno nawiązywałoby do drugiego, tak? No taki mam kurczę plan i sobie zobaczymy, jak to będzie się normalnie zachowywało. No to taki gumoleon z yy, siatką wtopioną, widzę w to. Deska jak deska. Możemy rozwijać i rozwijać, jakieś scenki mamy. No dosyć to tak <laughs> widokowo, no wiadomo, jak się blisko przyglądamy, to to sztuczne na razie się wydaje. Zobaczymy jak po pomalowaniu, ale tak to pff, no dosyć sensownie, tak? Tym bardziej, że ten producent w cenie właśnie tych stu piętnastu złotych daje nam dwie rolki, a czy dwa pasy po dwa sześćdziesiąt długości na szesnaście centymetrów. Także mamy troszkę więcej tej deski elewacyjnej do, do wykorzystania z tego. Nie wiem, opinie miał dobre, yy, właśnie co patrzyłem, ten produkt. Także no zobaczymy dalej, tak? Ja tu mówię, trzeba będzie sobie spróbować zwyczajnie to pomalować. Zobaczę, jak to się będzie zachowywało. Wziąć jakiegoś pędzelka i sobie tu fragmencik tej deski machnąć zwyczajnie. Bo i ten słupek tutaj przyłokienny też mam zamiar właśnie zrobić sobie właśnie w takim odniesieniu do schodów oraz właśnie tej wnęki, żeby to nawiązywało jedno do drugiego, żeby tutaj już nie malować, tylko po prostu tak walory estetyczne, żeby to nabrało. Dobra, tyle.